Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina, czyli naszego polskiego Witchera, który znany jest na całym świecie. Co nam zostało tutaj? O, dziękuję, Shani. Jak miło, że mnie uleczyłaś. Mogę ci się jakoś odwdzięczyć? No chodź, odwdzięczyć się. Nie popychaj jej, Geralt, kurczę. Ach, tak pomiata kobietą.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Znaczy, czy chciałbym cię o coś zapytać? Niekoniecznie, ale chciałbym coś... Nie ma takiej opcji.
Bywaj.
Ech. Może później. Ale to są dzieci.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
No, co prawda, to przykre. Jak widzicie, nie mamy tutaj chyba nic więcej do roboty. Możemy ewentualnie z pijakiem się zmierzyć, a ewentualnie z hazardzistą. Ale hazardzisty tutaj nie ma. Więc sobie wyjdziemy i poczekamy przy ognisku, bo w tym momencie jest chyba jeszcze noc. Więc trzeba się przespać gdzieś tutaj. Podróżny, dobry.
Podobno niedawno przejeżdżał tędy.
Zielarz z Wyzimy. Ja bym chciał sprawdzić, co ty masz, bo mi tutaj jedna rzecz będzie potrzebna. Storczyki, stokrotki. Możesz je sprzedać lub podarować kobiecie. 10 za sztukę. I to mi będzie potrzebne. Uno. Jedno tylko chcę, dziękuję. Storczyki. Aż 50. Dobra. Pójdziemy, z tego co pamiętam, to chyba jeszcze dostaliśmy nowe talenty. Właśnie.
Ciężka służba.
3 nowe talenty. Już nawet chyba wiem, w co sobie to zainwestuję. Poznawanie ziół, zielarstwo. Dlatego, że za niedługo, za chwilę wyjdziemy sobie z miasta. No i tam będę chciał pozbierać jak najwięcej ziół, żeby robić eliksiry. I czasami też są przydatne do jakichś questów. Ty, czemu tak się na mnie patrzysz, te podróżny? Cały czas mi na dupie siedzi. Podróżny, ognisko, podróżny. Nieznana roślina. Właśnie nie wiem, dlaczego to są nieznane rośliny.
Lepiej zachować czujność.
Najemnik, krasnoludzki kowal.
Ech, co za czasy.
Dobra. Najemnik, najemnik. Tutaj mamy jeszcze krasnoludzkiego kowala. Kurczę, ty dużo roślin nieznanych mam. A, niedobrze.
Witaj.
Witaj.
Tak, jestem krasnoludem. Nie, nie wspieram skrycie ani jawnie Scoia'tael. Tak, płaciłem już podatek i łapówki. Wielokrotnie. Dzisiaj.
Spokojnie. Chciałem tylko porozmawiać.
Spokojny będę w grobie, czyli optymistycznie szacując za kilka lub kilkanaście dni.
Postaram się nie przegapić pogrzebu.
Wpadnij też na egzekucję. Raz zagonili mnie na wieszanie nieludzia. Mówię ci, ubaw popachy.
Nie przepadają to za nieludźmi, co?
Ani tu, ani nigdzie w północnych królestwach. Podobno jakiś urzędnik w Wyzimie dostał ostatnio nagrodę za innowację. Wynalazł szubienicę specjalnie dla krasnoludów.
Co w tym innowacyjnego?
Nic, ale jaka oszczędność surowca! Przy produkcji idącej w setki sztuk można zaoszczędzić na drewnie i zrobić więcej, dajmy na to, drewnianych mieczyków dla dzieci.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham.
Dobra, co my tutaj mamy? Powiedz mi o Scoia'tael właśnie, bo ktoś może nie wiedzieć, kim są Scoia'tael.
Opowiedz mi o Scoia'tael.
Scoia'tael to słowo z języka elfów. Po waszemu wiewiórki, od wiewiórczych kit, które dyndają im czasem przy czapkach. To bojownicy o prawa nieludzi. Po waszemu terroryści i wichrzyciele.
Otrzymujesz kontakty z wiewiórkami, można ich tu spotkać.
Można ich tu spotkać?
Nie wiem, czy próbujesz mnie sprowokować, czy jesteś po prostu ciekawskim typkiem, ale nie odpowiem na twoje pytanie.
Zatem porozmawiajmy o czymś innym.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Słucham.
Tutaj za kontakty z Scoia'tael można pójść siedzieć albo być powieszonym, coś w ten deseń.
Dlaczego ludzie prześladują nieludzi?
A dlaczego kuśka wchodzi w piczkę? Taki jest naturalny porządek wszechrzeczy. Ludzie od zawsze żarli się z krasnoludami i elfami. Nie mnie decydować, z czyjej winy.
Nie pojmuję.
To idź i zastanów się w samotności. Albo podyskutuj z tym skurwielem wrogiem. Nie rozmawiam na takie tematy z obcymi.
W porządku.
Słucham.
Co jeszcze? Chcę porozmawiać o broni.
Chcę porozmawiać o broni.
Nie jestem specjalistą od broni, chociaż potrafię przekuwać miecze. Przynieś mi 3 rudy metalu, a wykuję ci doskonały, stalowy miecz.
Ale gdzie mam się zajrzeć za tymi rudami?
Rozejrzę się za rudami.
I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy, więc za 35 orenów mogę ci sprzedać znakomite smarowidło na miecz. Nie jest może do końca legalne i rozpowszechnione, ale cóż.
Nie jestem zainteresowany, zapłacę ci 35 orenów. W tym momencie raczej nie zrezygnuję.
Nie jestem zainteresowany.
Słucham.
W tym momencie raczej zrezygnuję. Dobra, zobaczmy, jaki miecz możemy przekuć. Kowale mogą dla ciebie wykuć nowe miecze z meteorytu. Kliknij lewy przy opcję przekucia w rozmowie, a następnie wybierz typ miecza. Do przekucia nowego miecza potrzebujesz co najmniej 3 kawałków meteorytu. Kowale mogą także wypalić znaki runiczne na twoim srebrnym mieczu. Potrzebujesz co najmniej 3 run, aby wykuć je na ostrzu. W tym momencie raczej tego nie mam. Dobra, to jest bardzo dużo nieznanych roślin i to mnie trochę martwi. To mnie trochę martwi, bo jednak, kurczę,
Lepiej zachować czujność.
wziąłem to poznawanie, pozwala identyfikować i zbierać zioła. No skumajcie. Być może jeszcze muszę coś przeczytać. Tutaj sobie to szybko, te samouczki sobie szybko przejrzę, dlatego że mi tutaj wykrzykniki nie widniały. Okej. A tu nam się wszystko wyświetlało, tylko jeszcze raz mi tutaj pokazywało. Dobra, nieznana roślina, to mi nieznane zioło nie mogę zebrać. Dobra, to w takim razie pójdziemy sobie do Abigail. Pójdziemy sobie do Abigail, nie wiem czy kojarzycie. Opuszczone domy. W tę stronę gdzieś. Beczka, jest... O, jaskółcze ziele. Proszę, czyli jednak coś znamy, ale większość tych roślin tutaj jest dla nas nieznana. O, jeszcze jedno jaskółcze ziele. Chory człowiek, jaskółcze ziele. Tutaj gdzieś była beczka. Co prawda niewybuchająca woda. No. Chciałem nacisnąć spację i przeskoczyć ten płotek. Mhm. Nie w Wiedźminie, kochani, nie w Wiedźminie. Zamknięte drzwi, nieznana roślina. Tam jest jaskółcze ziele i... O.
A, mój brzuch, jak to boli!
Co cię boli, kolego?
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma!
Przeklęta wiedźma, tak? No właśnie. Tutaj mamy chatę Abigail, czyli zielarki. Niektórzy uważają, że wiedźmy. Laleczka. No dobra, może...
Miniaturowa lalka przedstawiająca człowieka. Ciekawe, do czego służy.
Paku i wosku zrobione. Jest. Dobra. Na razie nie przeszkadzajmy. Poplądrujmy sobie to, co tutaj ma. Kosz z bielizną. Czerwona chusta damska. Zawsze komuś możemy podarować. Zaproszenie do magii. Książka skierowania do młodych adeptek sztuk. Poświęcona jest podstawom magii i wiedźmińskim znakom. Zaraz przeczytajmy. Magia jest ucieleśnieniem chaosu, kluczem otwierającym zakazane drzwi do koszmaru, do mocy czystego zła, które mogą unicestwić cały świat. Nadal nie obawiasz się magii? Wciąż, wciąż chcesz ją okiełznać? Władać nią? Pamiętaj, że magia jest talentem, który obdarzono nielicznych wybrańców. Odkryłaś sobie ten talent? Chcesz czerpać z tego źródła?
Wiedz zatem, że czekają cię lata pilnych studiów. Musisz zdobyć rozległą wiedzę i wciąż szlifować swój umysł. Magia twórcza to nie wiedźmińskie znaki i jarmarczne sztuczki. Magia jest sztuką. Gdy opanujesz sztukę, zdobędziesz władzę nad ogniem, wodą, ziemią i powietrzem. Władzę nad umysłami ludzkimi, władzę nad sobą. Dodaję wpis dziennika glosariusz. Okej, magia. Abigail.
Wiedźmin? Zapraszam.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny. Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Nie jestem taka straszna, a jeśli chodzi o poprzedniego klienta, to niebawem mu przejdzie.
No i co? I nic więcej mi nie powiesz?
Czego chcesz?
No właśnie, o to chodzi. Znalazłem twoje ogłoszenie.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Jeszcze nie mam.
Bargestów.
Pośpiesz się.
O, tak to się nazywa. Bargesty.
Czego chcesz?
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Znasz może jakiś magiczny sposób, który pomógłby mi w walce z upiornymi psami?
A nie wystarczy miecz? Słyszałam, że wiedźmini zawsze noszą dwa. Srebrny na potwory, żelazny na ludzi.
Źle słyszałaś, oba są na potwory. Niestety nie mam srebrnego.
Mogę ci zdradzić przepis na pewną maść. Musisz ją starannie nałożyć na całe ostrze. Wówczas zacznie dotkliwie ranić nawet upiory. Ale nie zrobię tego za darmo. Będzie cię to kosztowało 30 orenów.
Może innym razem.
Dobra.
Czego chcesz?
Na razie sobie podziękujemy. Może mogę się u niej przespać albo coś jeszcze kupić. Czerwona wstążka. Amulet odstraszający utopce. O właśnie, o roślinach polnych, ale to kosztuje 200 orenów. Zielnik zawiera informacje, które umożliwiają rozpoznawanie niektórych roślin w okolicach Wyzimy. Bestiariusz opisujący potwory bagienne, utopca, topielca i bóg jakiegoś tam. Zawiera informacje o psach i wilkach. Na razie nawet nie stać mnie na żadną z tych ksiąg, a nie. O tych psach mnie stać tutaj. I za 50 o bargeszach. Dobra, na razie podziękujemy. Idziemy sobie dalej zwiedzać obrzeża Wyzimy. Jak widzicie, gościa już tutaj nie ma, więc chyba raczej się dobrze poczuł. Obejdziemy sobie to wszystko w koło. Jeszcze za dnia. Mam nadzieję, że mi się uda za dnia to przejść. Rozstaje. To jest dosyć długie. Kurczę, ile tu jest tego jaskółczego ziela. Warto to jednak zbierać.
Patrzcie w ogóle, jaka małpka. Hi, hi. Kapliczka wiecznego ognia. Jejku, nie mogę się wysłowić, przepraszam. Tutaj możemy coś podarować, ale niestety w tym momencie chyba nie mam nic w ekwipunku, co by było warte podarowania. Ile tego jaskółczego ziela. Dobra, nie będę tego już zbierał, bo mi szkoda trochę czasu zatrzymywać się przy każdej tej roślinie jaskółczego ziela. Wejście do krypty. Wiedźmiński medalion, wskazówka. Ustawiony na wykrywanie potworów, medalion ostrzega, gdy jakieś wrogie istoty znajdują się w pobliżu. Ustawiony na wykrywanie magii medalion wibruje w pobliżu miejsc mocy, ułatwiając ich odszukanie. Tryb działania medalionu możesz zmienić w panelu ekwipunku w trybie medytacji. I w tym momencie mamy tutaj miejsce mocy. Z tego co wiem... No właśnie, on nam daje tutaj pewnego buffa do natężenia znaków. Właśnie, 100% natężenia znaków. Czyli jesteśmy overpower. No jak to się mówi. Wejście do krypty zamknięte. Do tego najprawdopodobniej potrzebujemy klucza, z tego co pamiętam. Ale na razie tego nie mamy. Możemy się delektować tutaj taką muzyką, która gdzieś tam w tle przygrywa. Powinniście w miarę słyszeć. Specjalnie ją dałem tak, żeby była słyszalna, bo ona, uwierzcie mi, kurde, w mało której grze, która była naprawdę dobra, ogólnie rzecz ujmując, była słaba muzyka. Zawsze ta muzyka robi, według mnie, muzyka w grze robi przynajmniej jakieś 40%, jak nie więcej. Dobra muzyka w grze. Nie wiem, jak wy sądzicie. Też możecie napisać, co według was w grze jest dobre. Na co zwracacie uwagę. Co wasze oko przykuwa. Może większość powie, że grafika, większość, że fabuła, ale muzyka jest też cholernie ważna. Dobra, to na razie exploring. 2 oreny, no nie... O, 4 oreny, pięknie. I mamy składniki. Nieźle. Oj, ktoś tutaj sobie chyba ten zabalował za długo. Obrzeża Wyzimy. Kolejne drzwi. Tutaj byłem? Nie, nie byłem. Dobra, poeksplorujemy sobie. Kufer. 4 oreny, wow! Powiem wam, że co... O! Coraz lepiej. 6 orenów. <laughs> Za niedługo zarobię na tą książkę o roślinach. Ognisko, zamknięte drzwi, nieznana roślina. Nie, tutaj sobie pójdziemy na most. Dowiemy się tego i owego. Mikul, właśnie, o to chodzi. Dowiemy się, jak może uzyskać glejt.
Za mało mi płacą.
Bo mnie nie wpuszczą.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Kto? No nie wiem, czy go okłamywać, czy nie.
Kto?
Nie lubim tu obcych. Odejdź! Nie lubim tu obcych. Odejdź.
Dobra, czyli trzeba chyba do Wielebnego powiedzieć, żeby nam dał jakąś przepustkę, bo gość mnie raczej nie przepuści. Widzę, że w miarę taki, jakby to powiedzieć, prosty hopek. Nawet nie byłoby z nim co rozmawiać, że jesteśmy wiedźminami i nas się choroby jakiekolwiek nie imają. Mamy na to immunitet. Osada rybacka. Tutaj w nocy wyłożą z tego oto jeziórka. Ładnie, ładnie woda wygląda, na tamte czasy to był hit. Nie, wyłożą z tego, z tej rzeki, bo to jest rzeka chyba, nie? To nie jest jezioro, rzeka. Wychodzą z rzeki utopce. Przegonić, kurde. Srodzi będą. Zapasy, zapasy. Rasista. O proszę. Czyżby coś tu się działo? Dzieje się, oj dzieje.
Już my ci pokażemy, kurduplu.
Co tu się dzieje, panowie?
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie ludź, brodę mu ogolimy. Nie ludziom mówimy.
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
A, miłośnik nie ludzi, co?
Schowaj broń, chłystku, i przestań machać łapami, bo ci je utnę.
Hardy się znalazł. Dobra, chłopaki, na niego ubić to dziwadło.
Sami tego chcieliście.
Oj, ludzie, jesteście naprawdę niepoważni. Chyba was nie uczyli w szkole, kim są Wiedźmini.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało? Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili.
Cały Wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych. 5 lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo. Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
Jasne.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarzy to kupcy, którzy sprzedają im broń za ciężkie pieniądze.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem już oskarżenia o to, że to nie ludzie sprowadzili zarazę, bestie i krosty na życie wielebnego. Dlatego nie mogę go sam poszukać.
Będę miał oczy szeroko otwarte. Powiem ci, jeśli znajdę jakiś trop.
Dzięki, Geralt, druhu.
Co u ciebie?
Co u ciebie słychać?
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia. Mam nadzieję rozkręcić w Wyzimie mały interesik. Handel dobrami z Mahakamu, nic więcej. Poza tym Breckenrixowie naciskali, rozumiesz?
Kto tuż jest?
Breckenrixowie? Kto to?
Eudora Breckenrix moją małżonką niebawem zostanie. Długo już rozmawiamy. Problem w tym, że mój przyszły teść kładzie duży nacisk na dobra materialne. Kopalnia Wspólna Sprawa, w której po wojnie pracowałem, okazała się totalną klapą. Takie kurwa czasy.
<laughs> Dobra, wyjaśnij mi dokładnie, kim są wiewiórki. O.
Zoltan, wyjaśnij mi dokładniej, kim są te wiewiórki.
Według niego.
Smarkacze nieludzcy. Legend romantycznych się nasłuchali i do walki się rwą. O wolność i ideały. W czasie wojny z Nilfgaardem wykorzystywał ich Emhyr, by zamęt szerzyli w królestwach. Teraz nie wiem, kto za tym wszystkim stoi.
Dobra. W takim razie ja spadam.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
On pójdzie sobie do gospody, także jego jeszcze sobie spotkamy. Wykonane zadanie rasiści, zardzewiały miecz, gra w kości. Poszukam kogoś, kto powie mi więcej o grze w kości. Nie wiem, dlaczego akurat w tym momencie mi się to wyświetliło, ale niech będzie. Żebrak, opryszek. To idzie babeczka, o jest. Dwa oreny sobie tak tutaj liczą. Siemanko, opryszek.
Przez utopce nie można schłać się nad wodą.
Nie.
Pieprzony los złodzieja.
O, tutaj są jakieś drzwi.
Wiem, że kiedyś zawisnę.
Sprawdzimy ten dom. Ja nie wiem nawet, czy dojdziemy w tym odcinku do Wielebnego. No ale tak właśnie wygląda. Obrażenia 4 do 8. I osełka. Niestety więcej tego nie mogę wziąć. Zabijaka, kredens. Niestety, no, znaczy tak wygląda właśnie... O, nie ma tu nic. Tak wygląda właśnie granie w Wiedźmina, czyli exploring, rozmowy, walka. Ale wszystko tutaj jest właśnie okraszone taką miłą, sympatyczną atmosferą, takim lekką niepewnością. No i oczywiście wspaniałą muzyką, jak już wspominałem nieraz, bo ona mnie naprawdę tutaj urzekła. Dobra, zabijaka. Czy ja mogę z kimś tutaj porozmawiać? Najprawdopodobniej nie. Ale, z tego co pamiętam, to tutaj coś było. O, drzwi do domu Harena. Ten pan chyba będzie miał dla nas jakiegoś questa. Jak nie questa, to będziemy chyba mogli z nim pograć w kości. Bo to też jest quest przez cały... O. Przeciw nieludziom. Bo to też jest jeden z questów. <clears throat> Czyli wygrać z mistrzem tam kości. No i trzeba ze wszystkimi po kolei tak naprawdę wygrywać. Przeciw nieludziom, zobaczmy. Anonim. Na ten czas w podziemiach zamku Rejno zebrali się elfi, mężczyzn nazywani wiedzącymi. To jest napisane znowu takim językiem, że nie wiem, czy to jest sens, żebym ja czytał. Dzień dobry.
Powitać, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Wiewiórki.
Oczywiście przysyła cię wielebny.
Wiedźmin, wiewiórki, wielebny.
Oczywiście.
Jakoś ci nie wierzę.
Nie wierzę. Dobra, pogadamy później.
Pogadamy później.
Dlatego, że nie chcą ze mną rozmawiać, bo nie mam polecenia od Wielebnego, a od Wielebnego, żeby wiedzieli, że jestem, będę musiał mieć taki jeden pierścień. A to pewnie będę musiał zrobić coś dla Wielebnego, żeby mi zaufał i ten pierścień dał.
Nie ma to tamto, nie ma tak łatwo. Beczuśka. Opryszek. Kurczę, ile tutaj opryszków jest? Wszystkich bym wyciął w pień. Schody do piwnicy. Tutaj pamiętam, że w jakimś domu, kurde, w piwnicy było nieciekawie. Komuś się coś zalęgło. Ej, nie trafiłem w schody. Okej. Co się patrzysz? Którędy do domu teraz? Tu mogę zejść? Nie. Tu mogę zejść? Nie. What? Naokoło. Ah. Beczki, zabijaka, opryszek, żebrak. Mamy chyba jeszcze te jedne, właśnie, jeden dom do obskoczenia. Zastanawiałem się też, czy na przykład nie... Jezu, ile ich tu jest. Nie, zastanawiałem się też, czy na przykład exploringu sobie nie robić poza nagraniami. Ale pewnie większość z was by chciała, żebym nagrywał wszystko.
Nuda.
A nagrywam trochę do przodu, więc te pytania tutaj takie są lekko opóźnione do was. O, wiecie co? Możecie włączyć adnotację, jeżeli miałbym do was jakieś pilne pytanie. Chociaż większość, jeżeli bym gdzieś się zatrzymał, to pewnie bym znalazł coś na internecie, ale zawsze możecie włączyć adnotację i jakbym miał jakieś pytanie, to bym umieścił wam w jakimś tam materiale.
Interesujące.
No i w tym momencie
Co za...
moglibyście odpowiadać. Patrzcie, jak śmiesznie. Zaczął padać deszcz i wszyscy wchodzą
Oczy sąsiadów, nie mogę sprzedać moich
Mężczyźni przy świątyni rozmawiali o
pod
win 100
tobie.
dachy.
talerów.
Widzicie to?
A tak dawno nie jadłam.
To jest śmieszne. Jeszcze jedna taka... Ej, co jest? Nie włączałem i. Jeszcze jedna taka rzecz, mianowicie... Ktoś to mówił, chyba na jakimś CD Projekt Red miał jakąś tam przemowę na jakimś tam evencie, pamiętam. I tutaj jeszcze sprawdzimy. I mówili właśnie, że mieli taki śmieszny problem, który długo rozwiązywali. Mianowicie, a właśnie jak zaczynało padać, to nagle... Dobra, tam nie będę wchodził na razie. O Jezu, myszkę sobie przewróciłem. To nagle wszystkie postacie znikały z mapy. Okazało się, że tak napisali kod, że wszystkie postacie z mapy biegły pod jeden i tylko jeden daszek. No i nie było ich nigdzie indziej. Tam nie, tam jest młyn. Do młyna mam nadzieję, że nam się uda też zawitać. Nie samemu. If you know what I mean. Kurczę,
Wszystko zmoknie.
Czemu biedny chłopiec do mnie podszedł?
Włosy białe jak mleko. Czemu masz takie?
Bo mam!
Nie powinno padać.
No, ze staruchą to ja nie chcę gadać. Ten deszcz pomieszał mi plany, dlatego że chciałem tutaj porozmawiać sobie z ludźmi, a tutaj dupa. Uciekli wszyscy. Nie są na swoich miejscach, tam gdzie ja ich pamiętam, będę musiał ich szukać. Ewidentnie. Mieszczka. <clears throat> Przepraszam.
Nie daj się zabić, białowłosy.
Kredens. Stary mieszczanin. Ja tutaj szukam też chłopki, ale tutaj widzę same mieszczki. O, no nie mówcie mi, że mam brak miejsca w ekwipunku. Nie mogę sobie wziąć czego. Chleb z szynką. Gdy zostanie zjedzony, czasowo zwiększa regenerację żywotności. O, w sumie mógłbym to poświęcić. Zaraz, zaraz, zaraz. Mam strasznie dużo krzesiw. Nie, no to krzesiwa ja sobie tutaj wyrzucę. Wezmę sobie chleb z szynką. Krzesiwa akurat... Krzesiwa akurat będę miał strasznie dużo, a 10 to i tak na jednym slocie jest dosyć sporo. Dzięki temu możemy sobie naostrzyć miecz i zadawać chyba większe obrażenia z tego co pamiętam. Kramarka. Jezu, wszyscy uciekają, bo deszcz. No weźcie sobie parasole, ludzie. Dobra, wiecie co? Ja tutaj będę kończył. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. No i jeżeli wam się podoba, to wiecie. Czekajcie na następny odcinek. <laughs> Dzięki za wasz czas. Na razie. Cześć.